Konferencja dzisiaj.
Dzisiaj w Sejmie był wniosek o wyrażenie wotum nieufności wobec najgorszego ministra sprawiedliwości w historii Polski. I to trzeba tak nazwać, bo raptem siedemdziesiąt dni, ale takiej skali naruszeń prawa nie dopuścił się żaden z ministrów. Mówimy tutaj już nie tylko o falandyzacji prawa, jak to kiedyś się nazywało, ale bodnaryzacji prawa. Dlaczego? Dlatego był ten wniosek i to jest kwintesencja tego wniosku, że prawo przestało obowiązywać, że hierarchia źródeł prawa już nie jest hierarchią źródeł prawa, że konstytucja nie ma znaczenia, ustawy nie mają znaczenia, znaczenia i rządzić można tak naprawdę opiniami prawnymi i to jeszcze jakichś działaczy partyjnych albo działaczy politycznych, którzy teraz są wynagradzani różnymi posadami w spółkach Skarbu Państwa. To jest skandaliczne zachowanie, skandaliczne działanie i dlatego pan Bodnar powinien być odwołany. Dwa przykłady. Jeden prokurator krajowy, czyli uznanie, że ten artykuł czterdziesty siódmy, na podstawie którego wrócił ze stanu spoczynku, nie obowiązuje, nie istnieje. Tak sobie pan Bodnar uznał, że to był przepis epizodyczny, mimo że wprost w ustawie są wskazane przepisy, które <laughs> powinny takie być i mimo że Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że te przepisy obowiązują. Czyli sądy jedno, pan Bodnar drugie. Drugi przykład, skrajny przykład w sądownictwie, kiedy podważa prawo, na przykład odwołanie prezesa sądu apelacyjnego, odwołanie w cudzysłowie, nieskuteczne, prezesa sądu apelacyjnego w Warszawie. Kolegium ma wyrazić pozytywną opinię do odwołania, wyraziło negatywną, wysłało tą opinię do ministerstwa i co robi ministerstwo? Przepis nie istnieje, oni uważają, że nie przyjmują tego do wiadomości. To jest skandaliczne zachowanie i teraz dlaczego się to dzieje? Odpowiedź na to to jest list z dwunastego lutego pana T W Bolka Wałęsy, Komitetu Obrony Demokracji, Stowarzyszenia Themis, ale też Stowarzyszenia Homo Commando na przykład i szeregu innych, które wzywają do uruchomienia maszynki do ukręcania śledztw. I to, co dzisiaj się wydarzyło, czyli wycofanie wniosku w sprawie pana Grodzkiego, umorzenie postępowania w sprawie Sokół z Buraka. W tym liście wprost kolejni są, kto będzie następny. Pan Nowak, umorzenie śledztw i tych wielkich łapówek, które gdzieś tam w stole były schowane. Pan Karpiński i wielkie afery w Warszawie związane z mafią śmieciową. To po to oni to robią, a kwintesencją, wisienką na torcie to jest już pani notariusz, która fałszowała akty notarialne. Po, zarzuty miała postawione dwunastego stycznia i cała akcja ataku na prokuraturę rozpoczęła się dwunastego stycznia. Dlatego pan Bodnar musi odejść, powinien być odwołany i powinien podać się właściwie sam do dymisji, bo już najbardziej skrajny przykład to to, jak nie działa na podstawie w granicach prawa. My działaliśmy praworządnie, my działaliśmy zgodnie z prawem, pan Bodnar prawo tylko kłamie, łamie, jest to skandaliczne.
Tyle mówili o praworządności, a sami ją bezczelnie łamią. Ta uśmiechnięta Polska stała się Polską bezprawia, chaosu i anarchii. Każdy kolejny dzień dostarcza powodów, dla których minister Bodnar powinien odejść. Dziś Sąd wypuścił oskarżonego, dlatego że asesor był właści- niewłaściwie umocowany. Nikt już nie wie, czy mamy do czynienia z prokuratorem legalnym, czy z przebierańcem. To jest zasługa Adama Bodnara, że ludzie idą do sądu, a otrzymują chaos, przestępcy otwierają szampany, a zwykli ludzie są przerażeni. Odwołał z delegacji stu czterdziestu czterech prokuratorów prowadzących tak istotne śledztwa jak choćby aferę Getback, czy y, sprawy dotyczące darknetu, cyberprzestępczości, handlu ludźmi, ze szkodą dla ofiar tych przestępstw. Dezawuuje działania trzech tysięcy sędziów, odsuwa od orzekania tych młodych ludzi, którzy niczym nie zawinili, chcą orzekać, chcą realizować się w karierze sędziowskiej, tymczasem on im na to nie pozwala. Nie pozwala im kandydować do Krajowej Rady Sądownictwa. I dlatego wnosiliśmy wniosek o wyrażenie wotum nieufności. Chaos, anarchia, podporządkowanie polskiego prawa prawu Unii Europejskiej. Chodzi tutaj o to, żeby narzucić nam dyktat. Ten dyktat prawa unijnego, przeciwko któremu właśnie protestują rolnicy, którzy też w tym momencie mogą czuć się yy, pełni obaw, dlatego że uśmiechnięty prokurator europejski, a jego zwierzchność chce uznać Adam Bodnar, za chwilę będzie nam stawiał zarzuty, a uśmiechnięty sędzia unijny z powołaniem się na prawo europejskie będzie wydawał wyroki. O to tutaj chodzi, żeby w kolonii yy, nadzorca Adam Bodnar pilnował żeby, interesów panów z Brukseli i Berlina. Niestety trzy główne zarzuty. Tworzenie Republiki Kolesi, to było po to, żeby ukryć takie sprawy jak afera wiatrakowa, jak zamach na Pałac Prezydencki, jak zamach na media. Po drugie, to jest transfer suwerenności z Polski do Brukseli. I wreszcie po trzecie, to są te skandaliczne działania na, na szkodę zwykłych ludzi. W sądach trzy tysiące sędziów wydało sześć milionów wyroków. Tylko w Sądzie Okręgowym w Warszawie na dwudziestu pięciu sędziów orzekających w sprawach frankowych dwudziestu trzech jest powołanych przez Demokratyczną Krajową Radę Sądownictwa. Apelujemy więc do ministra Bodnara, żeby się opamiętał. Jeżeli się nie cofnie, sprawa każdego obywatela w sądzie jest zagrożona. Również wyroki. Te wyroki będą podważane, akty oskarżenia cofane, apelacje pozostawiane bez rozpoznania, sprawy o majątek, sprawy życiowe. Dlaczego minister Bodnar nie ma szacunku dla tych zwykłych ludzi, którzy latami walczyli o swoje sprawy, a dziś one są wszystkie zakwestionowane pod wielkim znakiem zapytania, bo nikt nie wie, czy ma do czynienia z legalnym, nielegalnym prokuratorem, czy z przebierańcem. I o to dzisiaj apelowaliśmy. O ukrócenie tego chaosu, anarchii i przywrócenie praworządności.
Szanowni Państwo, można powiedzieć, że Adam Bodnar jest rekordzistą, rekordzistą Guinnessa. Jeszcze żaden minister w ciągu tak krótkiego czasu nie podeptał tylu przepisów konstytucji i nie połamał tyle ustaw. To jest rzecz niebywała. Przeszedł do historii. Dzisiaj politycy koalicji trzynastego grudnia nie wręczyli mu kwiatów, ale tak naprawdę powinni mu wręczyć kwiaty za to, że był tak dobrym zderzakiem Donalda Tuska, że jest w stanie wskoczyć w każdy ogień, który wskaże mu Donald Tusk. Ta historia jest rzeczywiście niebywała. Pan Bodnar zostanie zapamiętany i zapisał się już na zawsze w czarne karty historii. Szanowni Państwo, o tym już wspomnieli zarówno pan minister Warchoł, jak również pan minister Woś, chociaż lepiej nie używać nomenklatury ministrów, żeby ktoś nie skojarzył, że możemy być ministrami pana Bodnara, lepiej powiedzieć po, posłowie. Szanowni Państwo, rzecz niebywała. Atak na niezależność sądów, atak na prokuratorów, atak, y, przymykanie oka na to, co się dzieje w mediach publicznych. To wszystko ma jeden mianownik. Mianownikiem jest to, że Donald Tusk jako władca totalny zażądał od Bodnara i pułkownika Sienkiewicza, żeby wykręcili wszystkie bezpieczniki państwa, żeby nie było kontroli mediów, żeby nie było kontroli sądów, żeby nie było kontroli trybunałów i wreszcie, żeby prokuratorzy nie składali nieprzyjemnych aktów oskarżenia czy zarzutów, żeby później te osoby, które mogły realnie narazić się przepisom prawa, nie musiały spędzać przedłużonych urlopów w Ameryce Południowej, jak jedna z pań notariusz, która musi się ukrywać. I właśnie ta sprawa zostanie najprawdopodobniej skręcona. Właśnie po to została cofnięta pani prokurator i właśnie po to te zmiany w prokuraturze zostały dokonane, aby tak jak dzisiaj został cofnięty wniosek o uchylenie immunitetu panu Grodzkiemu. Szanowni Państwo, to jest republika kolesiostwa. To, z czym mamy do czynienia, to jest republika kolesiostwa. To jest doktryna Neumanna podniesiona do sześcianu. Wcześniej wydawało nam się, że to dotyczy tylko sądów, bo pan Neumann mówił, że sądy cię nie skażą. Ale kiedy oni mają władzę totalną, jak wcześniej byli władzą to, totalną opozycją, dzisiaj są władzą totalną, to nie tylko sprawą sądy się nie zajmą, ale przede wszystkim prokuratura nie, nie będzie wszczynała śledztw. Dzisiaj mamy, tylko dzisiaj informację o uchyleniu wniosku o uchylenie immunitetu. Mamy informację o tym, że sąd umorzył postępowanie w, spra- w sprawie pani Magdaleny Adamowicz podejrzanej o e, sprawy podatkowe. Jeden dzień, dwie sprawy. Tych spraw będzie coraz więcej. I szanowni Państwo, miejcie świadomość, że tego typu bezprawie, które, e, które pokazuje nam pan e, rzecznik Platformy Obywatelskiej Bodnar, te bezprawie kiedyś może i was dotknąć. Bo sprawy, które dotyczą na przykład asesorów, o których wspomniał pan poseł Warchoł, mogą dotyczyć wszystkich spraw w sądach, mogą dotyczyć też spraw, które sędziowie orzekli w kwestiach spadkowych, w kwestiach rodzinnych. Oni wprowadzają jedną wielką anarchię i ta anarchia może się odbić czkawką każdemu obywatelowi naszej ukochanej Rzeczypospolitej.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Prawo? Lewo?
Super.